Złote.
Wrzuć petardę do kibla i
I spójrz, czy się wyjebie kibel, pozdro.
Ktoś kurwa przylazł.
Aga Dwa złote.
Aga Krafatus.
Pato, ale z ciebie przystojniak w tym stroju zakonnicy. Powiedz nam, kociączku, co masz tam pod spodem lepiej. Uwielbiam, jak facet ubierze stringi i wypnie dupę. Lubię go C w dupę straponem.
Podkreśl wibrację, Rafał.
Psiarnia przyszła. Kurwa, psiarnia przyszła do chuja. A co się stało?
Pali się! Otwieraj drzwi.
Nic się nie pali, co?
To zaraz sprawdzę drzwiami.
Kurwa.
Patobyku. Dwa złote.
Zrób se makijaż tym błyszczącym sprayem, policzki pomaluj z deka. Dobra dupa nie jest zła.
Wyłączę monitor, kurwa. Otwieram normalnie. Nic się nie pali, panie, kurde.
Chujogrom z Wojkowic. Dwa złote. Lubię jeść gówno, ale tylko ludzkie, pamiętasz? Za ile petarda do kibla pójdzie? Chowaj narkotyki do szafy.
Nic się nie pali, kurde. No świeca dymna tylko.
No,
Ale, świe ale świeca dymna się nie pali, ona bo... Zobacz pan, ona jest...
Pan przyjechał, zobaczył,
Ale zobacz pan. Patrz. Ona jest była we wiaderku. Ale, ale to jest...
Nie rozumiesz tego.
Z dupy do mordy Zaur Jerzy. Trzy złote.
No, we wiaderku
Jebać policję, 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 H W D P sto procent.
Tutaj.
B R Z G. Dwa złote. Jebać bączka kurwę A. Pozdrów Siempka matkę Ewkę i Norka. Pozdro.
Ale no kurde, tu była tylko świeca dymna.
Ale no,
No nie, no ale to była świeca dymna.
Chyba to się
Ja rozumiem,
ale stary, stary.
No to było wszystko bezpieczne.
Nie, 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 nie.
No to było bezpieczne.
Jest to sylwester, nie interesuje, to jest
Ale to naprawdę to było bezpieczne, bo to było zawiadem przez
To ja.
Jak to wygląda?
Dwa złote.
Kurwa, bezpieczne mówię.
Za ile walisz rakietę na chacie? Jebać policję, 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 jebać polic.
Ale nie ja tak nie to mieszkać? Znowu? Była coś takiego Nie, nie ma.
Ja już byłem na tym, na
No to będziesz chyba jeszcze raz, co?
No właśnie nie, ale proszę pani,
W tym momencie. Co zrobić jeszcze raz?
proszę nie,
Co zrobić teraz?
proszę się nie denerwować, bo naprawdę to było bezpieczne.
Jak ja się nie denerwować, jak ja powinienem wrócić pracę w tym momencie? A teraz to jeszcze panu powie, tak? Będzie pan miało.
Nie, nie, nie.
Dobrze.
Przyjmuję pięć kluczy.
Następnym razem.
Dobra,
Dobra, nie będę to
dobra, przepraszam.
A czemu nie jest pracy? Pan przepraszam, to nie skręcam.
No dobra, ale...
No czemu to
Ja tego nie mogę.
A ja bym przyjedę, to wtedy mnie tu drzwi tutaj, tutaj dał, dał nam ten przyjazd.
Proszę się
Ale nie tak, żebym miał to przyjechać i tu wyrzucić wywalić zrobić dał, znaczy zobacz? Nie, to tak.
No,
Na razie nie. Nie. W ogóle. No ja też pani nie pomogę, też nie wiem co.
Ja zakluczyłem. Dam kluczyk. Żeby nie...
Pani...
To weźmie pani, może musi pani ten wezwać. Energię. Nie, ja zakluczyłem. Pani sąsiadko, ja pani dam kluczyk, ja celowo zakluczyłem, żeby nie wyłączali korków, bo dużo złodziei się tu kręci. Pani Maja? Tak, tylko żeby wyłączali korki, żeby tam zespawać.
A czemu to, to, czemu to
Partyzant.
Żeby nie być na live.
Dwa złote.
A czemu, ale czemu?
Jebać złotego K U R W E C O z ucha strzela na komendzie.
No bo nie, to jest duży, to. Ale kurwa to jest
Znaczy,
Bardzo dobrze.
Klucz to.
Nie, ofensywnie.
Ja nie rozmawiam z
Nie, dobra, a to
Dobra, okej. No
było.
Tak, właśnie teraz na pewno na YouTube komentuję.
Albo trzeba zrobić tak, bo ja rozmawiałem, ja rozmawiałem, ale ten, ja rozmawiałem z Tomkiem Drewniakiem, żeby się z nim tak, mówi, słuchajcie, weźcie kurwa, mówi, zadzwońcie do T V N, mówi, oni zrobią tą częstochowością policji porządek, mówi, trzy dni. Zadzwońcie do telewizji, oni trzy dni czekają. Czekają ten czas i zrobią z nim porządek w moment. Bo oni będą czterdzieści razy tutaj dziennie na komendzie, będą czterdzieści razy dziennie tutaj będzie stał tutaj wóz z co najmniej dwadzieścia cztery na dobę i raz, że y, zrobią z nim porządek, to jest to. No, no, no. No. I następnym razem już będzie wojsko
Czarno-czerwony. Dwa złote. Sprzedaję kodziki do pyszne piętnastu złotych zniżki przy zamówieniu za minimum trzydzieści pięć złotych. Discord czarno-czerwony kratka cztery tysiące czterysta dwa.
No. No to i dzisiaj ten, dzisiaj rozmawiałem z tym Andrzejem, no to rano też bardziej, to jest ta dziewczyna, no, i on ten, i on mówi, no to mówi, to to ja mówię, Andrzej, no to było zgłaszane tyle razy, że to nie ma bania, mówię, ta dziewczyna przede wszystkim strasznie, bo ona się boi tego, ona woli, ona przyjść z dziewczami, to ona woli do mnie do Warszawy przyjść, bo, bo nie wie,
Zaraz wracam, bo przypał na maksa.
No ale dzwoni, dzwoni i mówi tak, jak myślę, ja to, to kilka razy. O, akurat na policji. To jest to. No ale
Ja pierdolę, jaki przypał. Nie no, Pato, kurwa, jesteś mistrzem, kurwa, przypałowcem, kurwa.
A teraz czat spam. Dwa złote. Jebać Rysie.
O kurwa.
Dżer, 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 kurwę starą kartonaj zjebaną.
Pierdalej, kurwo! Jebana kurwa Rysia przyszła jeszcze. Jakie kurwa dymy.
Z dupy do mordy zaurierzy. Dwa złote. Jebać policję, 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 H W D P sto procent.
Jebać policję i tyle, kurwa. Jebać panią Rysię, kurwa. Bo ona mówiła, a co dzisiaj powiedziałeś, kurwa? Chuj ci w dupę i tyle, kurwa. Jak jesteś starą kurwą, co mnie wkurwiasz, to wypierdalaj, kurwa. Jakby nie, mo nie mogła normalnie się dogadać, no. Tylko kurwa agresywna się robi, kurwa. Ja to pierdolę, kurwa. No.
Brian z Gniezna. pięć złotych. Napiszesz mój nick na niebieskiej szafce.
No kurwa. A gdzie jest niebieska szafka, kurwa? Nie mam takiej, kurwa. A, ta. Jo, za piątaka normalnie. Tylko że się nie zmieści. Brian. I nie zdążyłem przeczytać, kurwa. Kurwa, dymy na maksa, kurwa, nie? Mandat, kurwa, pięć stów, kurwa. Normalnie, kurwa, pięć stówek. Macie, kurwa, swój mandat, kurwa.
Dwietlik. Dwa złote. To daj moda spamie twoimi emotka wspierającego.
Się kurwy przypruły, że kurwa, petardy, kurwa, jakieś, kurwa.
Chuj wam w dupę, kurwa.
Pato, dwa złote.
Się kurwa nie znają na sztuce nowoczesnej, kurwa.
Próbowałeś się dogadać z sąsiadką? Idź daj jej sto złotych i czekoladę i powiedz, że nie wolno na psy dzwonić. Nastrasz ją, że albo bierze sto złotych i nie dzwoni, albo ją wywieziesz do lasu. Tyle w temacie.
Przecież tam kurwa są, wszystkie kurwa sąsiedzi kurwa wyszli, kurwa, było ich kurwa z dziesięciu, nie? I jeszcze syn kurwa sąsiadki, kurwa, nie? Taki koksik wielki, kurwa, ponad dwa metry wzrostu, kurwa, nie? Ja już kurwa, ja już kurwa rękę przygotowałem, kurwa, nie? No. Ale odciągnęli go, kurwa, jego żona go odciągnęła i się uspokoili, kurwa. No. Takie dymy, kurwa, grube, kurwa. Kurwa. Nie znałem się, kurwa, na sztuce, kurwa, no, nowoczesnej, kurwa. No to chuj, jak się nie znacie, to kurwa wypierdalać, kurwa. Kurwa, tylko na psy by, kurwa, dzwonili, kurwa. Ja to pierdolę, kurwa. Już żadnych podpaleń nie ma, kurwa, na chacie. Bo już obiecałem sąsiadkom, kurwa, że nie będziesz, kurwa, żadnych, kurwa, podpaleń, kurwa. No. Żadnych, kurwa, petard, kurwa, nie będzie, kurwa. Mm.
Krzysztof Kononowicz.
Nie będę, kurwa, grzeczny, kurwa.
Dwa złote. Pato, weź zamów Rysi jakąś pizzę albo inne żarcie na wynos, wkurwi się, że będzie musiała płacić. Pato, weź zamów Rysi jakąś pizzę albo inne żarcie na wynos, wkurwi się, że będzie musiała płacić. Pato, weź zamów Rysi jakąś pizzę albo...
Nie, kurwa. Ja nie jestem, kurwa, mściwy, kurwa. Ja się mścić nie będę. Ja wolę, kurwa, w zgodzie, kurwa, żyć z sąsiadami. No. Jeszcze, kurwa, powiedziała psiarni, że choinkę wyjebałem przez okno, kurwa. Że, kurwa, telewizor podpalony wyjebałem przez okno, kurwa.
Miś Maliś. Pięć złotych. Napisz mój nick na ścianie albo szafce.
Miś ma liś. Na szafce napiszę.
Partyzant. Dwa złote. Zloty to szmata, nie chce suki znać H T J E B A C.
Kurwa, i się nie zmieściło do chuja. No. Teraz to już chuj, kurwa. No. Jeszcze, kurwa, bzdury psiarni nagadały, kurwa, że telewizor podpalony wyjebałem przez okno, kurwa. Jak on się, kurwa, nie palił do chuja. Zgaszony wyjebałem przez okno, kurwa. A ten, kurwa, syn, kurwa, sąsiadki jeszcze, kurwa, mówi, a jakbyś, kurwa, komuś pierdolał w łeb, kurwa. Ja mówię, kurwa, wszystko jest, kurwa, na filmie, kurwa. Najpierw, kurwa, zobaczyłem, czy nikogo, kurwa, nie ma do chuja, a dopiero wtedy wyjebałem telewizor. Więc mi tu, kurwa, nie pierdol, kurwa.
Ale to tak już jest, kurwa, nie? Z sąsiadami to, kurwa, ciężko się dogadać, z niektórymi, kurwa, nie? No. Ja się, kurwa, przeprowadzę, kurwa, na taką melinę, kurwa, gdzie wszyscy, kurwa, żyją w zgodzie, kurwa, nie? A nie, że komuś odpierdala, kurwa, i na psy, kurwa, dzwoni, kurwa.
B R Z G. Dwa złote. Bączek, przepraszam cię i panią Ewę. Jebać rysie, napisz na ścianie B R Z G.
Na pewno nie za dwa złote.